Pogotowie ratunkowe niesie pomoc wszystkim, którzy jej potrzebują. Czy jednak zawsze konieczna jest jego interwencja? Odpowiedź wydaje się banalnie prosta. Nie. Rzeczywistość bywa jednak zgoła odmienna.
Mamy ewidentne przypadki ludzi dzwoniących, gdzie bez zebrania głębszego wywiadu wiadomo, że to nie wymaga interwencji zespołu ratownictwa, no bo ktoś się, powiedzmy, przysłowiowo uderzył w palec, czy ma bóle pleców od kilku dni, ale się nasiliły, więc, ale nieraz, nawet mimo zebrania głębszego wywiadu, no niestety zdarzają się przypadki, że też ludzie oszukują. Nieraz myślą, że jeżeli przyjadą do szpitala karetką pogotowia ratunkowego, to będą obsłużeni w pierwszej kolejności, a tak nie jest, dlatego że w SOR-ach obowiązuje tak zwany triaż, czyli segregacja, czyli dzielenie pacjentów na pacjentów pilnych, niepilnych i nie ma znaczenia, czy on jest przywieziony przez pogotowie ratunkowe, czy przybył samodzielnie, tylko kolejność przyjęć na SOR-ach zależy od jego stanu zdrowia.
Teoretycznie pacjentowi, który uskarża się na jakieś dolegliwości, wskazówek co do dalszych czynności powinien udzielić dyspozytor medyczny i to sprawę powinno załatwić, ale niestety nie załatwia. Stąd apel dyrektora stacji pogotowia ratunkowego.
I tu rzeczywiście jest apel. Zastanówcie się przy wzywaniu pogotowia, bo być może ktoś potrzebuje pilnej pomocy. Jeżeli to nie jest stan zagrażający nagłemu zdrowiu, życiu, a tylko chęć udzielenia pomocy medycznej, czy w ten sposób nie pozbawi się kogoś innego pilnej pomocy.
Wszystkim pozostaje życzyć zdrowia, a ratownikom medycznym jak najmniej pracy.